Siemaneczko, witam Was w tym nowym 2023 roku. Chciałbym w tej serii pokazać Wam, jak samemu możemy nauczyć się spawać jako totalny laik. Ja nie potrafię spawać, nigdy nie miałem do czynienia ze spawaniem. Też dlatego chciałbym pokazać, czy w dość szybki sposób i mimo doświadczenia możemy w miarę jakoś spawać. Nie mówię, że to będziemy od razu spawać nie wiadomo jak profesjonalnie, ale do tego celu zakupiłem sobie właśnie taką spawarkę, jak tutaj widzicie. Przyszła mi ona przed nowym rokiem, ale jeszcze nie otwierałem. Też jestem bardzo ciekawy, co w tak niskiej cenie może oferować rynek. Spawarka została zakupiona na typowej stronie aukcyjnej. Kosztowała chyba 285 zł, jak się nie mylę. Zobaczymy, co w tej cenie możemy dostać i co ta spawarka oferuje. Dzisiaj zrobimy takie typowe otwarcie, obejrzenie produktu, a myślę, że w najbliższych dniach, bo nie mam jeszcze elektrod i jeżeli w najbliższych dniach jeszcze dostanę elektrody, to myślę, że w tym tygodniu pokażę, w jaki sposób będę kaleczył tą robotę na razie. Ale mówię, zobaczmy, co tutaj przyszło i co mamy w środku. Jest to bardzo mała spawarka, z tego co tam widziałem. Jest malutka, można sobie ją nosić na ramieniu. <coughs> Fajna, bo jest taka mała, kompaktowa. A co za tym idzie, zajmuje mało miejsca, a w garażu czasem, muszę trochę potrząść, a w garażu czasem nie ma miejsca w ogóle na to, więc jak najbardziej może komuś po tym filmie też najdzie ochota kupienia sobie takiej spawareczki. Nie, to nie żadna reklama, tylko oczywiście mówię to po sobie, bo zobaczcie, wrzuciłem pudełko. To jest taka walizeczka. To jest taka mała walizeczka, można ją porównać. Poczekajcie chwilę, zaraz wezmę skrzynkę z narzędziami, żebyście mieli jakiś punkt odniesienia. Tutaj mam najzwyklejszą skrzynkę z narzędziami, a tu jest nasza spawarka. Można sobie porównać wielkość tu samego pudełka, nie mówię o spawarce jeszcze. Dobra, odłożymy sobie to na bok.
Co mamy w środku? Spawarka to Sherman. Sherman, a tak jak było napisane, model 140 LCD z wyświetlaczem takim ładnym, bez pokręteł, znaczy jest jedno pokrętło. Dobra, jak otworzyć? Dobra, otwieramy. W środku mamy co? Przewody. Mamy przewody. No tak to wygląda. Można powiedzieć, że całkiem zacnie, choć że to ci pokażę. No proszę cię, no. Nie wyostrzy się. Nie wiem, ile mają długości jeszcze, ale mamy tak. Przewód do elektrody, potem przewód masowy. Też całkiem, całkiem tu w środku. Też wydaje się tak w miarę. Przekrój kabla mamy 16, no czemu to się nie wyostrza? 16 mm. Też na bok. <clears throat> Co mamy w zestawie? Widzę, że tu jest jakaś rączka. Taka, no, raczej tandetna. Szczotka do obskrobiowania spawów, taka. <laughs> Nawet nie wiem, jak to nazwać, ale taka jak za 50 groszy taka. Jakość raczej żadna. Tu mamy samą spawarkę. Czekajcie, przerzucę się na stelaż. Dobra, możemy jechać dalej. Mówię, musiałem przerzucić się na stelaż, bo ciężko mi było pokazać wam dwoma rękoma, co mamy w środku. A więc kontynuując, dalej mamy tą spawareczkę, która jest naprawdę fajna, mała i kompaktowa. Zobaczcie moją dłoń. Ściągniemy tą folikę. Spawarka jest o takiej wielkości. Można powiedzieć, że prawie jak dłoń. Mamy wyświetlacz LCD. Mamy tu pokrętło, prawdopodobnie to jest od amperażu. Tu mamy jakieś... Nie, to jest po prostu jak używać, co i jak. A tabliczka znamionowa pewnie jest tu od spodu.
By ktoś chciał zobaczyć. Mamy to z przewodem zasilającym. Nie wiem, ile ma metrów. No tu mamy spawarkę. O, w środku mamy coś jeszcze. Spawarkę sobie odłożymy na bok. Żeby się nic nie stało. Pierwszy dzień. Zaraz. <laughs> W zestawie mamy jeszcze szybę ściemniającą. Zrób to sam. No i w tym pięknym etui <laughs> mamy coś, co przypomina maskę. Jest to kawałek plastiku. Takiego mega miękkiego, prawie papierowego, można było powiedzieć. No, folię można wywalić. <laughs> Teraz możemy sobie złożyć naszą maskę. Nie, no maska jest, powiem wam, śmieszna, śmieszna. Tu składamy jakoś tak. No, ale powiedzmy, że no jest jakiś tam zestaw początkujący. Ale to taki naprawdę mocno początkujący o maskach wygląda. <laughs> Schowaj się za plastikiem. To się powinno nazywać. Do tego jest ta rączka, teraz już skumałem. Wsuwamy. Ja pierdykam. Wsuwamy. Nawet coś wejść nie chce. Jest taka dokładność. A tu się naciśnie, tam się naciśnie, może jakoś wejdzie. Gdzie się człowiek nastęka, niż złoży. No powiem wam, spasowanie też jest super, bo niby weszło. Niby tutaj już weszło do zera. A tu <laughs> brakuje. Tu jest taki bolec ustalający, który daleko jeszcze mu do tego, żeby to wlazło. O, ale może na siłę. A, to tak działa. To trzeba podważyć do góry, żeby to się nasunęło. I dosunąć na maksa. No i wtedy pasuje. Jest nasza maska. No i teraz tu jeszcze musimy nasze szkło przyciemniające wstawić. Czy jak on przyciemniające widać coś? No coś widać. Nie, nie widać nic kompletnie, przez to nie widać. No i dobrze. No w sumie tak ma być. Teraz wkładamy naszą piękną szybę. O, chyba tak jak teraz, z tego co widzę.
Nie no, piękna jest ta szyba. <laughs> Piękna jest ta szyba, która pasuje też jakoś. <laughs> Umówmy się, że pasuje. <laughs> Wygląda to tak. Jednorazowo. O, wygląda tak. O. Podejrzewam, że jak to tam porusza, to pewnie wypadło. Oczywiście maskę sobie dokupię osobno, jakąś trochę lepszą. Zobaczymy. Tu mamy jeszcze pasek, żeby sobie spawareczkę tam zaczepić i móc sobie to wrzucić na ramię. Ogólnie tak. Wrzucam to na razie do środka. Ogólnie co mogę powiedzieć na temat tej spawarki? Takie moje pierwsze wrażenia. Pierwsze wrażenia powiem Wam, że spawarka jest fajna. Mówię o samej spawarce, nie o tych akcesoriach. Ale sama spawareczka jest naprawdę bardzo ładna, schludna. Zrobiono tak naprawdę, tu do niczego się nie można przyczepić. Może jeszcze odpalimy, zobaczymy ten wyświetlacz. Jest estetycznie zrobiona. Będzie na pewno poręczna. A ja no, mówię to oczywiście jako laik, nie mówię to jako doświadczona osoba. Ale ją odpalimy. Dobra. Tu mamy z tyłu włącznik. Odpalamy sprzęt. Zapalił się wentylator. Tak to wygląda. No i tu mam pewnie pokrętło, tak jak mówiłem, od amperażu. Tak, można zwiększać. Aż do podejrzewam 140. Wkręcamy to kółeczko ile się da. Tu podejrzewam, że to jest tylko moje podejrzenie, bo nie czytałem instrukcji, nie ukrywam. Podejrzewam, że jak ustawiamy amperaż, to tu nam pokazuje, oczywiście chyba, pokazuje nam, jaką elektrodą zalecane jest, żebyśmy spawali przy takim prądzie. Jeżeli się mylę, to oczywiście mnie 140 to jest max.
Choć tu widać, że też coś się zmienia. Słuchajcie, jeżeli macie... No teraz się zmniejsza. Aha. Tu mamy tak jakby trochę dokładniej jaką elektrodą spawać, a tutaj jest chyba zalecane. Przy 100, do 100 amper mamy chyba elektrodę 2,5 mm. Tak mi się wydaje, że to o to chodzi. Niech osoby doświadczone w temacie się wypowiedzą. Niech doradzą mi, jeżeli mogą, jak zacząć te pierwsze spawanie. Każde opinie są mile widziane. Też po to powstaje ten mój kanał i te odcinki z serii Nauczmy się spawać razem. Albo każdy spawać może, trochę lepiej, trochę gorzej, no w zależności jak to można ubrać słowa. Ja zakupiłem spawarkę z tego względu, że czasem potrzebuję coś sobie, że tak powiem, przyłapać, przyspawać coś na szybko, bo potrzeba, bo coś się urwało, a nie będę biegał gdzieś i wypożyczał spawarki, bo tak naprawdę dwa razy wypożyczę spawarkę i to wam się zwraca. A myślę, że nie trzeba mieć nie wiadomo jakich wielkich papierów, żeby móc cokolwiek zacząć spawać. No nic, w tym odcinku to będzie tyle. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeżeli się podobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Mówię, będę chciał tą serię pociągnąć trochę dalej. A w następnych odcinkach wracamy do motocykli i samochodów. I zobaczymy, co ten nowy rok nam przyniesie. Także trzymajcie się, do następnego. Cześć!